W sobotni poranek czternastego lipca dwa tysiące osiemnastego roku powietrze w Opolu było ciężkie od letniego skwaru. Miasto powoli budziło się do życia. Osiedle Z W M, zbudowane jeszcze w czasach P R L-u, pachniało kurzem i lipami. Bloki z wielkiej płyty odbijały wschodzące słońce, a stare balkony pełne plastikowych donic i schnącego prania skrzypiały pod lekkim wiatrem. W jednym z mieszkań, na czwartym piętrze bloku przy ulicy Szarych Szeregów, rodzina Krawczyków kończyła pakowanie. Marta Krawczyk, trzydziestosiedmioletnia nauczycielka języka polskiego w liceum, sprawdzała torby przy drzwiach wejściowych. Miała kruczoczarne włosy spięte w ciasny koczek i oczy, które zawsze wydawały się zmartwione, nawet gdy się uśmiechała. Jej mąż, Paweł, czterdziestojednoletni technik sanitarny, próbował opanować dziewczynki, które biegały z pokoju do pokoju z pluszakami i kolorowymi torbami. Zosia miała dziewięć lat. Była poważna, cicha, zaczytana w książkach i zawsze miała przy sobie stary egzemplarz Małego Księcia. Lena, młodsza o trzy lata, była jej przeciwieństwem. Głośna, energiczna, z kucykami sterczącymi na boki i z wiecznym śmiechem w głosie. Planowali wyjazd do Wrocławia na siedemdziesiąte urodziny matki Marty. Miała to być rutynowa trasa, nieco ponad godzinę jazdy autostradą A cztery, z przystankiem na stacji benzynowej w Brzegu, gdzie Paweł zawsze kupował dzieciom sok pomarańczowy i rogaliki. Byli rodziną, jakich wiele. Mieli kredyt hipoteczny, stary samochód, srebrny Opel Zafira, który Paweł próbował trzymać przy życiu dzięki znajomemu mechanikowi z Malinki, i rytuały, niedzielne obiady, letnie wyjazdy nad Bałtyk, wspólne oglądanie filmów w piątki. Nic w ich życiu nie zapowiadało tragedii. A może właśnie to, że było takie zwyczajne, sprawia, że ból po ich zniknięciu rozdarł całą społeczność. Wyjechali o dziewięć czterdzieści trzy. Marta napisała ostatnią wiadomość do matki. Ruszamy, będziemy przed dwunastym. W odpowiedzi dostała emotkę z serduszkiem i przypomnienie, by nie pędzili. Paweł zatankował auto dzień wcześniej. Dzieci siedziały na tylnym siedzeniu. Zosia czytała, Lena oglądała bajkę na tablecie. Kamery na wjeździe na A cztery zarejestrowały ich samochód o dziewięć pięćdziesiąt siedem. Później już nic. Nie pojawili się na kamerze zjazdowej w Brzegu. Nie było ich w Żurawinie. Żadnych śladów na drogach, żadnych telefonów alarmowych. Po prostu zniknęli. Początkowo nikt nie bił na alarm. Babcia Marta zadzwoniła o dwunastej trzydzieści, potem o trzynastej.
Brak odpowiedzi. Przypuszczała, że może złapali korek albo wpadli na zakupy. Dopiero po szesnastej zaczęła się niepokoić. Policja została zawiadomiona o osiemnastej dwanaście, ale reakcja była chłodna. Dorośli ludzie mają prawo zmieniać plany, usłyszała kobieta. Następnego dnia rano zaczęły się poszukiwania. Najpierw policyjne, potem społeczne. Brzeg, Opole, okolice lasów, pobocza dróg, wszystko przeszukiwano. Ojcowie ze szkoły dziewczynek jeździli własnymi autami, szukając śladów. Strażacy przeszukiwali Odra i Nysę. Nie znaleziono nic. W mediach pojawiły się pierwsze wzmianki. Rodzina z Opola zaginęła w drodze do Wrocławia. Dziennikarze pukali do drzwi sąsiadów, pytali, czy Krawczykowie mieli wrogów. Nie mieli. Byli normalni. Ale właśnie to normalne stało się nieznośne, bo jak zniknąć w biały dzień na jednej z najbardziej uczęszczanych tras w kraju? Czas mijał. Po tygodniu zaczęły się teorie. Porwanie, ucieczka, morderstwo. Mówiło się o mafii paliwowej, przypadkowym świadku przestępstwa, nawet o wypadku i ukryciu ciał przez przerażonych sprawców. Każda wersja była tylko domysłem. Najbardziej przerażające było milczenie, brak śladów, brak sygnału z telefonu. Marta zawsze miała komórkę przy sobie. Zawsze. Matka Pawła przestała wychodzić z domu. Ojciec Marty schudł dwadzieścia kilogramów w trzy miesiące. Pokój dziewczynek pozostał nietknięty, z rysunkami na ścianach i niedokończoną układanką na dywanie. Jedynym dźwiękiem był zegar w kuchni, który Marta dostała od Pawła na dziesiątą rocznicę ślubu. Przez kolejne miesiące prowadzone były działania operacyjne, ale coraz mniej intensywne. Policja próbowała odtworzyć trasę. Bezskutecznie. Nie było sygnału z karty paliwowej, nie było śladów w bankomatach. Jakby zapadli się pod ziemię. W listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku śledztwo oficjalnie zostało zakwalifikowane jako nierozwiązane. Dziennikarze przestali dzwonić. Społeczność przestała pytać. Tylko rodziny trwały. Zamrożone w czasie, w bólu, w nadziei, która z każdym dniem gasła. Każdego roku czternastego lipca rodziny zbierały się na parkingu przy A cztery, zapalały znicze. Nikt nie wiedział dokładnie, gdzie to się stało, ale czuli, że tam powinni być. A potem, pięć lat później, coś się zmieniło. Ale wtedy, latem dwa tysiące osiemnastego, w sobotę, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, w czwartym piętrze przy ulicy Szarych Szeregów zapadła cisza. Telefon Marty milczał. Auto Krawczyków nie wróciło na osiedle i nikt, absolutnie nikt nie potrafił powiedzieć dlaczego. Lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku rozpoczął się podobnie jak pięć poprzednich, dusznym powietrzem nad Dolnym Śląskiem, śpiewem ptaków rozbrzmiewającym nad Odrą i niewypowiedzianą ciszą, która ciążyła nad rodziną Krawczyków niczym wilgotna mgła.
Ale dla Adama Nowickiego ten miesiąc miał przynieść coś innego. Coś, czego nie planował, czego nie rozumiał i co miało rozedrzeć jego życie na przed i po. Adam był mechanikiem. Odziedziczył stary warsztat po swoim wujku Eugeniuszu, który zmarł nagle na zawał w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Garaż mieścił się na przedmieściach Wrocławia, w dzielnicy Muchobór Mały, tuż przy torach kolejowych. Budynek był stary, zbudowany jeszcze w latach sześćdziesiątych, z nierówną podłogą, zapachem spalonego oleju i kurzem, który osiadał wszędzie, bez względu na to, ile razy się sprzątało. Eugeniusz przez lata trzymał tam swój świat. Narzędzia, części samochodowe, stare rejestry klientów, a także prywatne pamiątki, których Adam jeszcze nie zdążył przeszukać. Warsztat nie działał od kilku miesięcy. Adam, wciąż wahając się, czy sprzedać teren, czy samemu go uruchomić, spędzał tam tylko weekendy. Tego dnia, piętnastego lipca, dzień po piątej rocznicy zaginięcia rodziny Krawczyków, postanowił wreszcie uprzątnąć tylne pomieszczenie, coś w rodzaju składziku za główną halą. Wujek zawsze mówił, żeby tam nie wchodzić. Zbyt dużo gratów, wszystko się sypie, powtarzał. Ale teraz, gdy Eugeniusz nie żył, a budynek należał do Adama, postanowił sprawdzić, co naprawdę się tam kryło. Drzwi zaskrzypiały złowrogo, gdy je otworzył. Wnętrze było ciemne, zagracone, pachniało stęchlizną i starą gumą. Po lewej stronie stał metalowy regał pełen kartonów, starych katalogów i części silników. Po prawej jakieś przykryte płachtą kształty. Adam podszedł, chwycił za brezent i pociągnął. I wtedy czas się zatrzymał. Pod szarą płachtą stał samochód. Srebrny Opel Zafira. Przysypany kurzem, ale kompletny, z wyblakłą naklejką Baby on Board na tylnej szybie i dziecięcymi naklejkami na bocznym oknie. Adam cofnął się. Serce zabiło mu mocniej. Otworzył tylne drzwi. Wnętrze było nietknięte, tylko zapach był dziwny. Mieszanka rdzy, starego plastiku i czegoś, co przypominało wilgoć, ale z nutą czegoś ostrzejszego, coś niepokojącego. Zanotował numer rejestracyjny i wpisał go do wyszukiwarki w telefonie. Wynik pojawił się niemal natychmiast. Zaginiony pojazd. Rodzina Krawczyków, zaginiona czternastego siódmego dwa tysiące osiemnastego. Adam usiadł na podłodze. Jego ręce drżały. Znał tę sprawę. Wszyscy ją znali. Przez lata oglądał ich twarze w gazetach, w telewizji, w corocznych apelach o pomoc. A teraz ich samochód stał tu, ukryty przez jego wujka. Przez pięć lat. Policja przyjechała tego samego dnia. Ogradzili warsztat taśmą, wezwali techników, śledczych, psy tropiące. Adam został przesłuchany natychmiast. Był szczery. Nie miał pojęcia o istnieniu auta. Nigdy wcześniej nie wchodził do tego pomieszczenia. Z trudem oddychał, gdy opowiadał, co zrobił, co znalazł, czego dotknął. Ale najważniejsze pytanie nie padło od razu.
Dopiero wieczorem, gdy komisarz Zieliński wszedł do garażu po raz kolejny, spojrzał na Adama i zapytał, kim naprawdę był pana wujek, bo nagle wszystko zaczęło się składać. Eugeniusz był zamknięty w sobie, małomówny, zawsze z nosem w robocie. Ale też nie zadawał pytań. Pracował dla każdego, bez względu na to, kim byli. Brał gotówkę, nie zostawiał faktur. Miał znajomości z ludźmi z podziemia, co Adam zawsze traktował jako plotki. Teraz już nie był pewien. Kiedy policja zaczęła przeszukiwać garaż dokładniej, znalazła więcej śladów. Na podłodze, pod tylnym kołem auta, odkryto coś w rodzaju zaschniętej plamy. Nie była to tylko ropa. Po analizie potwierdzono obecność krwi. W schowku pasażera dziecięcy bucik. Na podłodze kolczyk Marty. Ale najbardziej szokujące było to, co znaleziono w ścianie. Stary klucz warsztatowy, który po otwarciu uruchamiał ukryty właz w podłodze. W podziemnym zbiorniku na zużyty olej, zamkniętym na metalowy rygiel, były ślady tkanin, fragmenty kości i telefon. Ekspertyza D N A potwierdziła, kości należały do Leny i Pawła. Telefon należał do Marty. Jego karta SIM została wyjęta, ale dane dało się odzyskać. Ostatnie zdjęcie w galerii, rozmazany kadr jakby robiony w pośpiechu, ciemność, błysk, coś jak twarz. Może Eugeniusz? Może ktoś inny? Śledztwo eksplodowało. Media wróciły, telefony się rozdzwoniły. Kto ukrywał auto? Dlaczego w garażu? Czy Eugeniusz był mordercą? Sam? Z kimś? I gdzie była Zosia? Bo ciała dziewczynki nie odnaleziono. Nie było śladu jej D N A. Nie było jej w aucie, nie było jej w zbiorniku. Po prostu zniknęła. Adam został oczyszczony z zarzutów, ale nie spał przez kolejne noce. W jego snach wracały obrazy, brezent, zapach, dziecięcy bucik. Nie mógł przestać myśleć, że jego wujek, człowiek, z którym spędzał wakacje jako dziecko, który uczył go, jak wymieniać opony, mógł być odpowiedzialny za śmierć całej rodziny. Komisarz Zieliński skupił się na dawnych pracownikach warsztatu. Jeden z nich, Krystian M., zniknął z miasta w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ostatni raz widziany w Zgorzelcu, potem ślad się urwał. Znaleziono jego nazwisko w starych zeszytach Eugeniusza. To on miał dostęp do tylnego garażu. To on zwoził auta po zmroku. To on miał klucze do wszystkiego. Pojawił się świadek, kobieta, która mieszkała naprzeciwko warsztatu. Powiedziała, że pamięta, jak latem dwa tysiące osiemnastego roku, kilka dni po zaginięciu rodziny, widziała srebrne auto cofające nocą do tyłu garażu. Nie zadzwoniła na policję. Myślała, że to zwykły klient, ale teraz już nic nie było zwykłe. Wieści o odnalezieniu samochodu rodziny Krawczyków rozeszły się po kraju w ciągu kilkunastu godzin. Główne stacje informacyjne rozpoczęły relacje na żywo spod warsztatu na Muchoborze Małym. Zdjęcia auta krążyły po internecie, a w sieci wybuchła fala teorii.
Ukryta zbrodnia, cisza w centrum miasta, mechanik morderca. Nagłówki waliły jeden po drugim. Ale dla komisarza Marka Zielińskiego nie chodziło o medialny szum. Chodziło o odpowiedzi i o sprawiedliwość. Komisariat na Ulumiela Podwale zamienił się w centrum dowodzenia. Całe archiwum sprawy Krawczyków wyciągnięto ponownie. Stare notatki, raporty, nagrania, protokoły przesłuchań – wszystko zostało ponownie przeanalizowane. Zieliński siedział nocami nad aktami, powtarzając w kółko to samo pytanie. Jakim cudem nikt nie sprawdził tego warsztatu wcześniej? Zaczęli od Eugeniusza Nowickiego. Profil psychologiczny, historia życia, kontakty, rachunki, ale nie było nic, co wskazywałoby na to, że był mordercą. Nie miał wyroków, nie miał długów, nie był skazany za przestępstwa. Był zamknięty, tak, ale niekoniecznie niebezpieczny. I wtedy uwagę zwrócił jeden szczegół – rejestr połączeń z dwa tysiące osiemnastego roku. W lipcu, dokładnie piętnastej zero siedem, dzień po zaginięciu rodziny, wujek Adama odebrał sześciominutowe połączenie z nieznanego numeru z Czech. Numer należał do Krystiana M., byłego pracownika warsztatu, który zniknął w dwa tysiące dziewiętnastym roku i od tamtej pory nie pojawił się nigdzie oficjalnie. Krystian miał przeszłość kryminalną, drobne kradzieże, paserstwo, ale był też powiązany z grupą przestępczą działającą na pograniczu dolnośląsko-czeskim, zajmującą się nielegalnym przemytem ludzi. Policja zaczęła podejrzewać, że warsztat mógł być punktem przeładunkowym, miejscem, gdzie przewożeni byli ludzie z Ukrainy, Białorusi, a nawet z Azji. Nowe dowody wskazywały, że rodzina Krawczyków mogła stać się przypadkowymi świadkami. Może zatrzymali się w złym miejscu, może widzieli coś, czego nie powinni, a może ich auto zostało pomylone z innym. Zieliński wiedział, że jedno było pewne – ktoś podjął decyzję, że muszą zniknąć. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku policja dotarła do małej miejscowości w Czechach, niedaleko granicy. W wynajmowanym domu zamieszkiwanym przez mężczyznę używającego fałszywych dokumentów na nazwisko Jan Nowak odnaleziono Krystiana M. Próbował uciekać. Został zatrzymany po krótkim pościgu w lesie. Po przetransportowaniu do Wrocławia odmówił składania zeznań. Śledczy wiedzieli, że nie mogą czekać. Przeszukali jego dom, samochód, wszystkie cyfrowe nośniki. W jednym z pendrive'ów znaleźli folder o nazwie Auta dwa tysiące osiemnaście. W środku zdjęcia i pliki wideo. Większość przedstawiała auta, rejestracje, dokumenty, ale jedno nagranie przykuło uwagę, trwające czternaście minut z datą czternastego lipca dwa tysiące osiemnastego, dziesiąta dwadzieścia dwa. Nagranie pokazuje wnętrze warsztatu, kamera ustawiona na regale, z ukrycia. Na filmie widać, jak do środka wjeżdża srebrna Zafira. Paweł Krawczyk wychodzi z auta, rozgląda się, otwiera maskę, wyraźnie zdezorientowany.
Marta wychodzi z tyłu, rozmawia z mężczyzną. Twarz niewyraźna, ale budowa ciała pasuje do Krystiana. Zosia i Lena siedzą jeszcze w samochodzie. Potem wszystko się dzieje szybko. Krzyk, szarpanina. Paweł zostaje uderzony. Marta próbuje uciekać. Lena zaczyna płakać. Kamera się przewraca. Obraz się kończy. To był dowód. Brutalny, bolesny, ale niezbity. Krystian został przesłuchany ponownie. Zaprzeczył, że to on. Twierdził, że wykonywał tylko polecenia, że ktoś inny był odpowiedzialny, że nie wiedział, że w aucie były dzieci, ale jego kłamstwa się sypały. Znaleziono jego odciski palców w samochodzie, jego D N A na kierownicy, jego numer telefonu w rejestrach Eugeniusza. Pętla się zaciskała, ale wciąż brakowało jednej odpowiedzi. Co stało się z Zosią? Na tym etapie sprawy zaangażowano profilerów i psychologów. Przeanalizowano zachowania Krystiana, jego relacje, jego możliwe motywy. Pojawiła się teoria, Zosia mogła przeżyć. Może została sprzedana, może trafiła do nielegalnej adopcji, może ktoś załatwił jej nowe życie, by wyciszyć sprawę. To była najbardziej bolesna możliwość, że dziewczynka żyje, ale nie pamięta, kim jest. Wtedy wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Do wrocławskiej redakcji jednej z gazet napisała kobieta z Austrii. Pracownica ośrodka opieki, która zobaczyła zdjęcie Zosi w artykule internetowym. Twierdziła, że jedna z ich podopiecznych, czternastoletnia dziewczynka z Polski, którą przywieziono bez dokumentów w dwa tysiące dziewiętnastym roku, wygląda identycznie. Ma bliznę nad brwią, taką samą, jaką miała Zosia po upadku na rowerze. Zieliński osobiście pojechał do Austrii. Spotkanie odbyło się w sterylnej sali ośrodka z udziałem psychologa, tłumacza i opiekuna. Dziewczynka patrzyła na niego z ostrożnością. Mówiła płynnie po niemiecku. Nie pamiętała rodziny, nazywała się Anna. Ale gdy pokazano jej stary egzemplarz Małego Księcia, zaczęła płakać. Powiedziała, że zna tę książkę, że kiedyś ktoś czytał jej ją do snu. Badania D N A były tylko formalnością. Zosia Krawczyk żywa, odzyskana po pięciu latach. Jej odnalezienie wywołało euforię, ale nie była to radość bez domieszki bólu. Dziewczynka nie pamiętała rodziców, nie znała języka, nie wiedziała, kim jest. Trauma była zbyt głęboka. Teraz czekały ją miesiące terapii, próby odbudowy tożsamości, konfrontacja z prawdą. Dla komisarza Zielińskiego sprawa dobiegała końca. Złapał sprawcę, odnalazł ofiarę, ale nie było w tym zwycięstwa, tylko pustka. I cichy żal, że państwo, system, społeczeństwo wszyscy zawiedli. Warsztat na Muchoborze został zburzony. Zamiast niego powstał skwer pamięci z tablicą, na której wyryto słowa „by pamiętać, by nie powtórzyć”. Ale nie każdy mógł zapomnieć. Adam Nowicki sprzedał dom, wyjechał z miasta.
Matka Marty zamknęła się w ciszy. Tylko Zosia, teraz Anna, powoli wracała do życia. Krok po kroku, szeptem. Nie było powrotu do przedtem. Nawet gdy odnaleziono Zosię, żywą, ale pogubioną, coś w tej historii pozostało niekompletne, rozdarte. Żadna kamera nie mogła uchwycić tej ciszy, która zapadła w sercu babci Marty, gdy pierwszy raz po pięciu latach usłyszała imię swojej wnuczki. Nie tak miało to wyglądać. Powinna była przytulać ją w dniu komunii, odwozić do szkoły, piec szarlotkę, którą dziewczynka kochała. Zamiast tego spotkanie w sterylnym gabinecie psychologicznym, gdzie każde słowo ważyło więcej niż wszystkie zdjęcia zaginionych. Zosia nie znała ich, nie rozpoznawała, nazywała się Anna. Bała się mówić po polsku, reagowała na nagłe ruchy, na dźwięk klucza w zamku, na męski głos. W Austrii mówiono o niej przypadek złożonej amnezji pourazowej. Ale dla babci Marty to była po prostu Zosia, jej wnuczka, która kiedyś zasypiała z pluszowym lisem i pytała, czy mama wróci z pracy przed kolacją. Proces leczenia rozpoczął się w specjalistycznej klinice pod Krakowem. Zosia miała zespół opiekunów, psycholog, psychiatra, logopeda, a także tłumacz, który pomagał jej przejść z niemieckiego z powrotem na język, który był kiedyś jej domem. Ale język to tylko narzędzie. Trauma siedziała głębiej. Zosia nie ufała ludziom. Jadła tylko wtedy, gdy widziała, że ktoś inny spróbował jedzenia pierwszy. Nie znosiła drzwi zamkniętych na klucz. Nie mówiła o tym, co wydarzyło się w dwa tysiące osiemnastym roku. Śledztwo zostało formalnie zamknięte w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Krystian M. usłyszał zarzuty porwania, udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, nieumyślnego spowodowania śmierci oraz bezprawnego przetrzymywania nieletniej. Proces był medialny, ale Zosia w nim nie uczestniczyła. Sąd chronił ją jak mógł, a prokurator wnioskował o dożywocie bez możliwości wcześniejszego zwolnienia. Wyrok zapadł w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dożywocie. Krystian nie okazał skruchy. Warsztat przy torach kolejowych przestał istnieć. Mieszkańcy Muchoboru zebrali się pewnego sobotniego poranka i patrzyli, jak buldożer kruszy ściany budynku, który przez tyle lat skrywał śmierć. Po miesiącu na miejscu stanęła niewielka tablica z wyrytym cytatem z Małego Księcia. Dobrze widzi się tylko sercem. Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu. Ale żaden cytat nie ukoił pustki, którą odczuwał Adam Nowicki. Choć oczyszczono go z wszelkich zarzutów, nie potrafił żyć z myślą, że przez pięć lat w miejscu należącym do jego rodziny kryły się szczątki dzieci i milczenie, które zabijało powoli. Sprzedał warsztat, potem mieszkanie. Wyprowadził się do Świdnicy, gdzie nikt go nie znał. Pracował w warsztacie jako zwykły mechanik. Nie rozmawiał z mediami. Odciął się.
Jego ojciec zmarł na zawał serca miesiąc po ogłoszeniu wyroku. Matka wyjechała do siostry na Podlasie. Zieliński również nie był już tym samym człowiekiem. Po trzydziestu latach służby ta sprawa złamała w nim coś, czego nie potrafił zidentyfikować. Przestał ufać intuicji. Przestał spać spokojnie. Złożył wniosek o wcześniejszą emeryturę i przez ostatni rok pracował jako wolontariusz w ośrodku dla zaginionych dzieci. Pomagał rodzinom w poszukiwaniach, przeglądał stare akta, pisał listy do instytucji. Mówił, że to jedyny sposób, by jakoś się odkupić. A Zosia? Zosia, a właściwie Anna, rozpoczęła powolną drogę powrotu do życia. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku rozpoczęła naukę w domu. Uczyła się polskiego, matematyki, rysunku. Miała jedną opiekunkę, którą zaakceptowała, Magdę, młodą psycholożkę z Lublina, która potrafiła słuchać i nigdy nie zadawała pytań, na które Zosia nie była gotowa. Ich relacja stała się bazą. Zosia zaczęła malować. Najpierw czarne kreski, potem plamy, a potem twarze. Pewnego dnia narysowała kobietę o ciemnych włosach, trzymającą za rękę dwie dziewczynki. Nikomu nie pokazała tego obrazka, ale zostawiła go na stole w gabinecie Magdy. Zosia nie wróciła do Opola. To miejsce było zbyt ciężkie, zbyt gęste od wspomnień. Matka Marty przyjeżdżała do niej raz w miesiącu, siadała z nią w ogrodzie kliniki, przynosiła ciasteczka i czytała na głos. Nie mówiły o przeszłości, po prostu były razem. I może to było najważniejsze – być. Nie było końcowego katarsis. Nie było jednego momentu, w którym wszystko się wyjaśniło i można było odetchnąć. Był żal, który z czasem przekształcił się w smutek. Smutek, który nie paraliżował, ale towarzyszył, jak cień, jak echo. W rocznicę śmierci Marty, Pawła i Leny klinika zorganizowała małą ceremonię. Zosia posadziła trzy małe lipy w ogrodzie. Powiedziała tylko jedno zdanie. Nie pamiętam, ale czuję. Nikt nie dodał nic więcej. Na wrocławskich murach ktoś sprayem napisał: rodzina, której nie zapomniano. Pod spodem ktoś dopisał: i dziecko, które wróciło. Ale prawda była bardziej skomplikowana. Zosia nigdy nie wróciła w pełni. Część niej została w tamtym garażu, w tamtym aucie, w tamtym dniu. Część została zbudowana na nowo. Życie nie wróciło do normy, ale trwało. I to w tej historii musiało wystarczyć.